Cześć, witajcie, jestem Natalia, wy jesteście na kanale Nati to ja i dzisiaj wejdziemy w nową serię. Ona nie będzie jakoś mega niedługa, ale będę chciała nagrać z tego dwie części, bo są jakby dwie części Butterfly Zip. I to jest jakby o dwóch, o jakby, nie, nie o dwóch, tylko o czterech przyjaciółkach, ale jedna część będzie opowiadała głównie o dwóch, a druga część o innych dwóch. I <laughs> wiem, że to tak zagmatwane trochę jest. Pewnie teraz nic tego nie rozumiecie, ale już od razu tworzę nowa gra. I będzie rozumieć. I tutaj mamy osobę. Okej. Dia. Jesteśmy Dią. Lata między trzecią a czwartą klasą. Dawno, dawno temu. <laughs> Mi się śmiać, to przepraszam. Żyła księżniczka o imieniu Minso. Minsu, Minsu, nie wiem jak to się czyta. Lubiła bronię, wszyscy się jej bali. Groziła innym nożami i kradła lub niszczyła ich rzeczy. Zawsze zostawała wysyłana do gabinetu dyrektora, bo była niegrzeczna. Mimo to była piękną księżniczką. Niestety była też skazana na ukłucie się w palec, na wrzecionie i śmierć. I oczywiście pewnego dnia, jak kompletna idiotka, jednego dotknęła. I zapadła w głęboki, podobny do śmierci sen. A przynajmniej powinna. Zamiast tego księżniczka gwałtownie wstała i powiedziała: To najgorsza historia. Ja przepraszam. To najgorsza historia na świecie. Uciekam. Czekaj. Min, nie tak miało być. Jestem tu, zły smok. Już cię zabiłam. Ha? Czym? Pistoletem. Nie masz pistoletu. Zrobiłam go z kamieni. Bohater przybył. Jako brat Minsu, będę czytała Minsu. Minsu próbuje ją przekonać. Min, to niemożliwe. Kogo to obchodzi? Jeśli mam pistolet, wygrałam. A, czyli to jest Dia, to... Ej, teraz zobaczyłam, że jak ruszam myszką, to ten. To się przesuwa i <laughs> to nie bawię się. To jest... Jesteśmy chyba my teraz. Tak, że na fioletowo to obstawiam, że to myśli. Poczekajcie, zamknę drzwi. Przynajmniej przymknę.
Nie jest dla mnie zbyt komfortowe, gdy mam tak na oścież otwarte drzwi. Znaczy, nie, u mnie praktycznie nikogo nie ma, ale jednak i tak. Ciężko dyskutować z rozumowaniem min. Dobra, wygrałaś. Zacznijmy od początku. Tym razem niech ktoś inny będzie księżniczką. Nie ja. Tylko ja jestem tu dziewczyną. Tylko ja jestem tu jeszcze dziewczyną, więc pewnie ja. Dobra, Dia i tak wygląda bardziej jak księżniczka. Co to ma znaczyć? Jesteś bardzo ładna. I twoje włosy są takie uroczo kręcone. Wyglądasz przez to jak księżniczka. Ach, nie mam na myśli, że ja jestem mniej agresywna. Ale nieważne. Druga próba. I co? A, dobra, teraz zauważyłam, że jak przewijam scrollem na myszce, to się wtedy cofa. No ale dobra. Dawno, dawno temu żyła dziewczynka imieniem Dia. Była bardzo cicha. To nie tak, że nie miała nic do powiedzenia. Bardziej bała się, że kiedy otworzy usta, powie coś, czego nie powinna. Kiedyś trzymała ogryzek od jabłka przez 45 minut, bo nie chciała, żeby inni patrzyli, jak idzie przez klasę do kosza na śmieci. No, biedna. To taki rodzaj ciszy. Była też szalenie wysportowana. Chodziły plotki, że pod koszulą ma sześciopak. Na nieszczęście, mimo tego, że jak silna była, ta księżniczka także była skazana na dotknięcie wreciona i śmierć. I pewnego dnia, jak kompletna idiotka, dotknęła go. I zapadła w głęboki, podobny się do śmierci sen. Od razu wam mówię, że to tak będzie jeden odcinek, to może tak z 20 minut będzie trwał. Jedynie pocałunek prawdziwej miłości mógł przełamać klątwę. Przez wiele lat. Dia, wstawaj! Przyszłam cię uratować. <laughs> Tylko bohater może ją obudzić. To ja! Ja jestem bohaterem. Czekaj, nie. Junso miał nim być. Nie! Ja nim jestem. Mi się śmiać, to po prostu...
Tata powiedział, że jak chcesz jechać, to masz mieć za 5 minut w garażu.
Co? Ale skoro ty jesteś bohaterem, to czym ja jestem? No, pistoletem! Co? I ten podpis po prostu, to po prostu jest idealny.
Min łapie ramię Juna i celuje nim w smoka. Bang! Jesteś martwy. Nieźle, ale odbiłem kulę moją własną kulą. Też mam pistolet. Dlaczego? Jesteś smokiem. Jesteśmy w Ameryce. Każdy ma pistolet. Dia podnosi się na nogi. Ja też mam pistolet. Aha, tu mam wybór, okej. W smoka, w Min, w Juna, czy odbitą. Po co w odbitą kulę? No nie wiem, dobra, w smoka. Bang! Martwy. Nieźle, ale szkoda, kula się ode mnie odbija. Jak to możliwe? Moje smocze łuski są silniejsze niż pancerz czołgu. Co teraz? Może da się to rozwiązać bez walki. Przedyskutujmy. Przemoc rozwiązuje wszystko. Robię nowy pistolet z kamieni. Zastępujesz mnie? No. Bang! Smok nie żyje. Och, zapomniałaś? Jestem kuloodporny. Ale mój pistolet nie wystrzelił kuli. Wystrzelił mniejszy pistolet. Co? Który wystrzelił nóż. Co? Dobra, to ciekawe. Który eksplodował. Po co był mniejszy pistolet w środku? Żeby wystrzelić nóż. Nie. Ale czemu pierwszy pistolet nie mógł wystrzelić noża? Min patrzy na Juna z niedowierzaniem. Bo wystrzelił mniejszy pistolet. Nieważne. Okej, powiedzmy, że mój łokieć jest teraz zraniony. Jeśli go dotkniecie, przegrywam. Rar! Jeśli to tak miało brzmieć. Min się na niego rzuca. Hayden, czyli chyba smok. Hayden robi unik i wbiega po stopniach na zjeżdżalnię. Kiedy Min go dogania, odwraca się tak, że stoi plecami do ściany. Wygląda, jakby miała z tym problem. Potrzebujesz pomocy? Co? Nie! Zły smok udaje, że biegnie w prawo. Min się na to nabiera, a on przebiega obok niej, tą samą drogą. Min się potyka i przewraca na moście. Zanim Min to zauważa, Dia szybko podnosi złego smoka i zrzuca go z konstrukcji, jak worek ziemniaków. Ła! Znaczy nie wiem, czy to tak miało brzmieć. Czekaj, jesteś księżniczką, nie możesz tak robić. Dia zrzuca też go. Co? Kiedy June znika... To coś jest chyba... Czy to nie... Nieważne, nie mówię nic. Kiedy June znika z krawędzi, Min podnosi się na nogi. Gdzie są wszyscy? Oni... Balkon się zapadł. Zamek jest w budowie. Ta. <laughs> Uratowałam cię! Mój bohater. Ta, jestem twoim bohaterem.
O mój Boże, jaki cute! Min stara się znieść Dię po zjeżdżalni. Gdyby chciała, Dia mogłaby zniszczyć ją jednym uderzeniem, ale cierpliwie się na to zgadza. Zawdzięczam ci życie. Jak mogę ci się odwdzięczyć? I myślę, że to nie będą jednak takie... Dobra, bez przesady, nie będą takie długie odcinki. O niech będzie o taki. Myślę, że o na tym skończymy. I w następnym odcinku będziemy mieli właśnie kontynuację tego i będą tak... Czy jednak ta seria będzie dłuższa, że po prostu one będą tak 10-15 minutowe, żeby nie było, że przedłużam mega. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!